Bele powijane, ostatni wałek i ten co na jutro i ludzi. Po dwudziestej pierwszej trochę. Wałek gruby, więc nie przyspieszymy, tylko trójka i ogień mu. Bela wyrzucona i ogień mu. Ale krążki małe niektóre wychodzą. One sucha, suche takie, że trochę się sznurek ślizga, ale idzie. Trochę trzeba wyjść, ale daje radę. Za dupo zara owija. Ostatni wałek jutro się skończy, bo mają być deszcze trzy dni. I będzie luzik, ostatnia działka. Ziemniaki, kukurydza, orka, siew jeszcze zaraz będzie. I lato się skończy. O kurna, myślałem, że zapchałem. Ale poszło, bo to krótka trawa, to... A kurna, sznurek owija. A dobra, tam owija, to owija i tak było dwadzieścia. Samo złapało, to tam... Ej, ale ile tam, tam i z powrotem i koniec. Dwie bele zrobię pewnie, albo półtorej.